Rozwala mi głowę to, jak mało firm dalej z tego korzysta, bo my korzystamy już z tego chyba z rok. Wiesz, ja nawet na to nie patrzę jako na automatyzację. Mamy coś takiego jak Autenti. Nie trzeba podpisywać już kwitów ręcznie, nie trzeba nawet mieć tych podpisów kwalifikowanych i całej reszty. Masz po prostu Autenti, gdzie nie dosyć, że ten podpis idzie przez maila i jest szybko, to jeszcze do tego masz ładnie pokatalogowane dokumenty, wszystko dokładnie wiesz, masz wyszukiwarkę i nie musisz tego szukać. Ale jak to działa? To ten system istnieje nie od wczoraj, tylko od dłuższego czasu i co, wy się wcześniej z tym nie spotkaliście? Na zasadzie dalej wszystko przechodzi kurierem, na papierze, później w tej szafie to leży, jak trzeba coś znaleźć, to się nie da tego znaleźć. Aha, no to dobra, no to się bawcie dalej. Żyjemy w czasach nie nawet dwóch prędkości. Ludzie, którzy dzisiaj się nie zaczną tego wszystkiego uczyć, nie zaczną gadać z AI-em, nie zaczną szukać rozwiązań, za chwilę ich na rynku nie będzie. I to nie jest kwestia straszenia, bo z mojej perspektywy to jest lepiej. To jest przewaga. No, nie robisz marketingu, jak nie masz przewagi. No, jeżeli jesteś taki jak inni, to nie ma sensu wchodzić na ten rynek, bo nigdy nie zarobisz, będziesz musiał walczyć ceną, będziesz musiał tańsze, a to nie ma nigdy dobrego przełożenia na biznes. Więc z mojej perspektywy, jak my automatyzujemy, to powinienem siedzieć cicho i najczęściej siedzę cicho i się na ten temat nie wypowiadam, bo po co? Jest tak dużo treści, na przykład FranciszekGeorgiew robi świetną robotę. Też byłem u niego, robiliśmy podcast, jest u nas na ROI Huntersie, jak o tym rozmawiamy. I to nie chodzi o to, że my w naszej komunikacji jesteśmy chamscy, bo kogoś próbujemy straszyć, tylko nam się po prostu w głowie nie mieści, że są ludzie, którzy mogą to olewać albo być obrażeni na świat, że coś takiego powstało.